Grał najczęściej na pomocy. Wszyscy pamiętamy go z boiska jako walecznego zawodnika, a były to w czasach, kiedy Olimpia pukała do trzeciej ligi. Znamy go nie tylko jako zawodnika, ale także jako trenera. Natomiast my, działacze, również jako osobę, która zawsze pomagała nam w pracach na rzecz klubu. Waleczny, ambitny, koleżeński. Taki był Blacha. Żegnaj, Adamie, odszedłeś naprawdę przedwcześnie. Nie możemy się wszyscy z tym pogodzić. Dlatego wszyscy jesteśmy wstrząśnięci tym, że dziewiątego maja tego roku odszedł od nas Adam Blicharski. Bardzo proszę, uczcijmy chwilą ciszy jego pamięć. Dziękuję bardzo.
Mm. Strasznie szybko.
Jedź! Jedź! Panie! Jedź! Teraz!
A rozmowa jest nagrywana.
No i panie, zobaczymy, no przedstawiciel władzy Kamiennej.
Dawaj, dawaj!
Może jak jest teraz taki. Bramka się kładzie, on patrzy na tak jak dzisiaj.
Dawaj go, dorożką! Daj mu! Tak jest! Dawaj! Teraz!
Dobrze!
Powiedziałem jak strzelą. Bo mam nawet cztery
Mój rabi! Tam ucieka sam.
Się im nie śpieszy, patrz kurwa. Tempo to ma zajebiste.
Nie, to w ogóle tylko latają. Ja myślałem, że chcecie tylko
Może napije.
Napije się za
Patrz.
On nie może
<laughs>
Daj mu kartę, kurwa! Daj mu chusteczkę, niech płacze! Albo daj go mnie!
Panie sędzio, czas! Co on robi?
Ale, ale
Dawaj,
Kaczka, szeroko, szeroko, dawaj, kurwa, spierdalaj mu tam do prawej. Dobrze.
Strzałem! Brawo!
Brawo, brawo, Kaczka, brawo! Brawo, Kaczka.
Kaczka, bardzo ładnie, o to chodzi!
Przegraj drugą stronę!
Idź, idź,
Dobrze.
Ładna akcja.
Zobacz, rezerwowi kurwa, siedzą, przegrywamy, to ten biega za tą piłką, kurwa, no. Lutuj to teraz, dawaj!
To powinna być brama.
No, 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 no.
Jedź, silna to, silna to na karnego jedź!
Brawo Olimpia!
Przejdzie go, daję!
Dawaj Olimpia! Jedziemy! Jest! Jest!
Dawać panowie!
Dawaj Kosa, jedziesz z nim! Jedziesz!
Dobrze!
Brawo Kosa!
Strony!
Strony!
Zmienić piekarza!
Olimpio, pokazać co was stać!
Dawaj pany!
Dobra, dresy weszły panowie, jedziemy! Panie sędzio, to bramkarz jest!
Olimpia! Olimpia!
Z kanału jakiegoś chyba ty. Polony!
Palony był! Palony był!
My tu mamy na kamerze to!
No chuj biegać! Brawa! Moja gol! Brawo, brawo! Bardzo ładnie, weź go, weź go, grubasa!
E, sfaulował go!
Ale nie!
Dobrze!
Bardzo ładnie, brawo, brawo!
Brawo, Olimpia! Brawo!
No oni chcieli, gramy, gramy jeszcze!
Nie! Dawać panowie, ogień, ogień! O, jaką masz patelnię! Delikatnie w bramę!
Damian, nie, nie delikatnie, on siądzie! Brawo!
Dawaj, dział, dalej!
Ale
Czas poza jestem! Jest!
Twoja Gonzo! Strzałem! Jutro?
Brawo! Mamie nie możesz uwierzyć? Nie, nie. Spalony był, sędzia spalony był!
Był.
Dwa. Tak, tak,
Jest, to jest!
Ile można, kurwa?
Daj mu tu!
Teraz! Piękna piła, właśnie go! Teraz, kurwa! Sędzia! Można? Można!
Lekarze dobrze jadą!
Rękę, bardzo nie! Brawo! Druga strona, piękna piła!
Gonzo, jebnij! Bramkarz, dawaj, to jeszcze nie koniec!
Ale poszli, co? To nie, żałuję, że nie
Brawo, Gonzo! Brawo, Damian!
Naprzód Olimpio!
Dawaj, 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 do biegnie!
Olimpio, nie towarzy się!
Teraz, teraz! Sam!
Gramy Olimpio do końca!
Czekaj, małpa! Brawo, Gienek! Brawo, Gienek! Brawo, Gienek!
Zostaw, zostaw, piłkę, niech biegają teraz! Teraz się kurwa śpieszy! Niech biegają! Teraz, teraz, teraz! Teraz! Machnij się, machnij się!
Adam Michalski! Adam Michalski! Adam Michalski! Adam Michalski! Adam Michalski! Adam Michalski!
To dla niego, panowie!
Adam Michalski! Adam Michalski!
Blacha strzeli!
Już za chwilę, za chwileczkę Blaszka strzeli!
Dawaj,
Chwileczkę!
Brawo, bramka! Czujesz, czujesz!
Nie,
Brawo, brawo, brawo!
Powoli, powoli, powoli!
Brawo!
Powoli, niesie się! Brawo, Gonzo!
Dobre, Gonzo! Ale, ale nie, bo jeszcze coś zaśpiewamy. Jeżeli dacie bramkę strzel, bramkę strzel, K K S. Bo ta bramka zwycięstwo przyniesie. Jeden strzał, drugi strzał, trzeci
Przyjść tekstem, Dawaj, dawaj!
Pięć dwa już się świeci.
Teraz!
Atakiem!
Nie! O, jest sędzia! Tak jest! Tak jest! Dobra, jest
Olimpia! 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 Nerwie! Patrz! Kurwa! Wracać, wracać teraz! Trzeba wracać! Dobrze! Brawo! Co walka była?
Bramka! Brawo!
Wyjazd małpa!
Wyjazd, bardziej się!
Jedenastka do pieca! Twoja miejsce, twoja! Jest!
Bramka!
Trzepak!
Dawaj, dawaj do przodu, dawaj!
Chodź już! Daj do... Daj, tak, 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 dobrze, dobrze, daj do Rambika jeszcze, tak, tak! Dawaj Damian! Dawaj Damian! Brawo Damian! Damian, brawo! Dziękuję, dziękuję!
Za punkty! Pojechali z nimi!
No jedziemy jeszcze! No dawajcie panowie! Adam Blicharski! Adam Blicharski! Adam Blicharski! Adam Blicharski! Adam Blicharski! Adam Blicharski!
Dzięki panowie, everybody, pomarańcze!
Tak jest! Adam Blicharski! Adam Blicharski! Adam Blicharski! Adam Blicharski! Adam Blicharski!
Adam, dziękujemy!
Adam! Panowie, chciałem jeszcze coś zaśpiewać. Olimpio, kochany klubie nasz, pokonałaś Łagów, Łagów aż pięć.